O Panie, wysłuchaj modlitwy i przyjmij prośbięty sługę Jana Pawła II Wielkiego.
Świat początku XX wieku wkraczał na drogę wielkich przemian cywilizacyjnych. W Europie rodziły się wielkie systemy totalitarne, które wywarły trwałe piętno na obliczu ludzkości. Rozpoczął się wiek rewolucji. Tych wielkich.
Jest zło, co w rubieżach ludzkich myśli rodzi się. Jest zło,
Co w salonach wielkich mocarstw zyska pieśń.
Jest zło, co kazało ten zbrodniczy powziąć plan. Jest zło i nie cofnie się przed niczym.
Najwybitniejsi kardynałowie wybrali nowego biskupa Rzymu.
Powołali go z dalekiego kraju, ale jakże bliskiego poprzez komunię w chrześcijańskiej wierze i tradycji. Czasem patrzę w niebo, Bóg to wie, i nie wierzę, że już nie ma cię właśnie tu, blisko mnie, nie ma cię. Gdyby obok umiał mówić, to zapytałabym o ciebie, choć dobrze wiem, głucho tam, cicho tam.
Szukałem was, a teraz wy przyszliście do mnie. Przez 27 lat swojego pontyfikatu nauczał, podróżował, kochał i uśmiechał się do ludzi. 2 kwietnia 2005 roku nastał kres jego wędrówki.
Wysłuchał naszej modlitwy i do świętego grono dołączył dar papieża, który był święty za życia i każdy z nas widział znak. Dlatego razem z innymi świętymi modlili się, pomodlił, umyj się wszak i modlił zawsze będzie wierny. Dlatego dziś śpiewamy mu tak. Santo subito, Santo subito, Santo, Santo, Santo subito, chwała Ci, Panie, i cześć. Santo subito, Santo subito, Santo, Santo, Santo.